To ja sobie kupię Wingmana. Ła. Znowu.
Dobra, lecę tu.
Powinniśmy poszybować tu.
Ja lecę tu.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
Ja mam haka w sumie i tą latającą. Kto wie, jak to będzie.
Skrzydła w użyciu!
Nie widzę nikogo. Aha.
<laughs>
Okej.
Ale łatwo.
Ciekawe, ile expa za to dostaniemy.
Najszybszy win w moim życiu.
Jest kasa do tego, do następnego sklepu.
No tak. O, widzę. Rzucam smoka.
Ja mam zero.
A ja nie mam skilla już.
No, zero.
Bangalore nie żyje. Jak coś.
Wyeliminowany!
Dobra, dobiłem.
A blisko Valkyrie mam.
Przeładowuję.
90 zostało.
Ej, drugi dead. Drugi dead. Gdzie masz Valkyrię? Gdzie? Gdzie? Widzę. Leży.
O.
3 kile.
Czempioni.
Wiem, Octane ma biało. Ten też ma biało. Tarcza?
Na górze, na górze!
Aktywuję drona leczącego.
Nie mam.
Gdzie? Oj, rzucił gwiazdkę.
Zauważyli mnie.
Widzę. Jest dobra.
To ja się leczę.
Ja umieram.
Nie ma kewa.
Leczę się.
Muszę trochę...
To ja widzę. Lifeline. A nie, to ty.
Nie.
Bangalore nie żyje.
Leży.
Nie.
Octane nie żyje, Octane nie żyje.
Kolejni wrogowie.
Ej, ja umarłem. W strefie. Zabiłem.
No i git.
Na awku był.
Defensywa Apex. Ja idę w prawo.
Jesteś wolniejszy na tym bankowie.
No bo musi być z górki jeszcze, nie umiem go jak pro player.
Tu jest ten Octane. Zlutował. Ma leczenie Octane.
Oni chyba podchodzą.
Tutaj jest jeden.
Na mnie jest. Leży, leży.
Oberwał! Wróg leży!
Tam jest. Nie ma kewa.
Plecy mamy.
Leży, leży, dwóch leży, dwóch nie żyje, dwóch nie żyje.
Plecy macie.
On mnie zabił tym, on ma zero oktań tu.
Gdzie?
O Boże. Za tobą.
Idę, idę.
D.
Tu, pod tobą się leczy.
Leżysz.
No, prosto.
S. Dostał.
Sywa Apex.
A, lądowanie awaryjne. Czyż to nie jest okropne?
No już wygraliśmy.
Ja tam nie Byliśmy na to.
Nie.
Tylko zachowajmy ostrożność.
Nie? Tak?
Dwa leży.
Leży. Zabity, zabity.
Na pod mostem.
Na górze.
W smoku.
Dostał.
Pod mostem. Tam biegnie.
Tu jest jeden.
Luźny?
Co?
Podniesiesz?
Nie, to był błąd.
Ładuję się.
To był błąd. Ja jestem martwy.
Uciekaj. Gdzie jesteś?
Nie. To był błąd. To był giga błąd.
No ja nie chciałem, żebyś ty mnie na środku podnosił. Ale...
Kół rzucaj od razu. Ja cię coveruję.
Leczący aktywowany. Częstujcie się. Ładuję osłony!
Leży drugi. Dawaj go. Leży.
S?
Nice. Ej, jednak ona tak rzuca tą pułapkę niby.
Leczę.
Po kewie. Tam przebieg.
Jeden prawie dead. Ty jesteś ten? Halo, leczenie, kół. A nie, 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 nie.
Nie mam.
Nieważne, bo ja mam kewa do leczenia.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Kupiłem.
Przeładowuję.
Leży, leży, jeden leży.
Czy ja idę tu z tej strony?
Drugi leży, drugi leży. Ostatni.
Został. Tam na znaczniku.
Last one. Dojeżdżam, dojeżdżam. Obity, obity mocno.
Tam, tak mocno, że ma kewa.
No bo ma kewa.
Zero.
Ale widzisz, 0 HP miał.
Dobra.
Dlatego mówię, że...
<laughs> Miał full HP, zabrałem mu 90 HP.
Tak?
Tak.
To może mi się pomyliły kalkulacje.
<laughs> No chyba tak.
Bojowe.
Tam.
Mocno dostałem.
No, dostałem mocno.
Oj, chowaj się.
Nie leżę.
Ja nie widzę.
Luźny, chodź, chodź.
Okej, jeden leży chyba. Chłop. Leczę się.
O kurwa, widzi tu. Ale jest slowem.
O, gdzie oni są?
Leży?
Tu masz leczenie.
Gdzie oni są?
Zabity. Leczę się.
Tu chłop ma zero.
Leży, leży.
Ostatni tu.
Tu, na moście, na moście, na moście, na moście.
No wiem.
On ma 0.
Ej, healniesz mnie? Halo, luźny.
Czekaj, ja cię mogę
Czego go zabiłem? No.
Dobra, nice.
Dobra.
No need heal.
Tam jest.
Leży?
Okej. Dojeżdżać?
Ja jestem martwy, ja jestem martwy.
Tu mam gościa!
Nie ma mamo. Nie ma. Nie ma kewa.
Leży, leży, leży.
Las.
Ja nie wiem, gdzie oni są.
Tam, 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 auto, auto.
Leży.
Leży?
Nie, jest tam, jest tam.
Leczę się.
A tu.
Leczę się.
Nie leży.
Nie ma kewa, nie ma kewa, nie ma kewa. Dojazd.
Tak.
Nice.
Jest.
Nice.
O Boże.
O Boże.
Jak się...
Puszczam go.
Ja się leczę.
Biała. Gdzie on jest? Ej, zgubiłem go.
Ty, chłop po dropa poszedł jeden.
Chłop zniknął.
Ej, ładunkowym dostaję.
A.
Znowu jest na górze.
Leży.
Okej, leży.
Ej, na mnie pomocy.
Zabiłem go.
Tu jest chłop.
No blisko.
Leży. Gdzie las?
Ostatni gdzieś tam.
On po dropa poszedł. A drugi jeszcze przecież jest.
Lecimy. Nie, leży. Zabity.
Tam, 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 tam.
Lecimy.
Leczę się.
Ma totalnie 2 HP. Strefę zabija.
To on jest za tym.
Tutaj jest. Super. Gdzie? Widzę. Leży, leży, leży.
Właśnie, on zero ma. Ktoś strzela do mnie.
Gdzie jest reszta?
Tam gdzieś. Pa, tam, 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 lewo.
Plecy.
Tu obaj, obaj.
Że tam?
No.
No oni tam są.
Co ty mówisz?
Oni...
Na mnie! Jeden prawie leży, jeden ma naprawdę leży. Tu, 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 tu.
No wiem.
Ten ma tutaj, do bicia.
Ej, bo oni mają biało, naprawdę.
Bijecie ich? Halo, on mnie dobija, no co to jest?
No ich biję.
Oni awczą, no, zabijcie ich, oni nas leczą. No, free kille. No, i drugi nad wami.
Gdzie?
Tutaj.
Po co to rzucasz tą?
Właśnie się zastanawiam, czemu wy się czasem patrzycie na ludzi, jak oni awczą, zamiast dobić.
No bo nie widzimy ich.
No to ja wam krzyczę, żebyście ich dobili, a wy stoicie i tak.
No to lecimy.
No będą robić to samo.
Są, oj, na moście są. <laughs> Co się idą. Ta jest, dostał. Pod mostem białą ma pancerza pod mostem.
Do góry wszedł.
Za kamieniem tutaj jest.
Tam przeszedł. Leży.
Oj, mam mega low.
Ty, on nie ma... No.
Pal go. Ja się leczę. Bangalore za nie żyje.
O.
Na górze?
Ja na plecy im wchodzę.
To dron.
To jest Mirek. U mnie jest tu.
Okej. Wchodzę do góry.
Nie, bo oni są w tym, oni są w budynku.
Widzę. Widzę. Uciekli, uciekli. Na dole. Mirage nie żyje prawie. Mirage prawie nie żyje. Drugi prawie nie żyje.
Ty, bo...
Wraith chyba.
Ja się leczę.
Leczę się, leczę się. A ty tam jesteś. Lecę tam.
Ano jestem.
Lecę tam, lecę tam. Dojazd robię. Mam. Jeden prawie dead.
Tu był jeszcze jeden.
Oj. Tu jest dużo osób.
Zabiłem go pięścią.
Nice.
Ale...
Gdzie oni są?
Nie wiem.
Leży prawie, prawie umarł. Dosłownie ma 2 HP. Okej, kolejny, kolejny. Obydwoje mają 2 HP.
Obydwoje się leżą.
Trzech, trzech, trzech ma 2 HP. Leży, leży, leży jeden.
Dojeżdżam.
Okej, się patrzę z góry.
W domku, w domku.
Ja się leczę.
Podnosi, lifetime podnosi.
Tam?
W domku.
A, widzę.
Leży.
Został. Leży. Gdzie trzeci? Leży.
O. S.
Na plecy? Nie, na środku. Zobaczymy. Nie widzę nikogo. A, tu są. Ja nie widzę nikogo.
Leży. Nie ma kewa. Nie ma kewa, drugi też.
Lecę.
Dwóch leży.
Leży.
Nie no.
Gdzie on jest?
No za tym.
Caustic dead, Caustic dead.
Nie da.
Nie dead? Nie? Jak to? O, ja mam problem. Plecy.
Biało. Na mnie, na mnie!
Ty, bo ten są.
Leży. No nice. Tu, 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 tu.
Ostatni. Ja się leczę.
Okej, ja też się leczę.
Gdzie tu?
Nie, tutaj.
Leczę się.
Z której strony masz groźny?
Jest.
Nice, nice, wygraliśmy na nich.
Ja Spitfire'a wziąłem z dropa.
Nie.
To jakiś nowy.
Co ty mówisz? Na 500 level. I chłopa 3000 filmów.
No to jakieś cioty.
Nie.
Proszę cię.